Stopnie wojskowe w Polsce. Dzisiaj takie krótkie omówienie wszystkich stopni wojskowych w Polsce stosowanych w wojskach lądowych, w wojskach obrony terytorialnej, w wojskach specjalnych poza formozą. Pozostałe formacje, czyli lotnictwo oraz marynarka wojenna, będzie omówiona kiedy indziej. Oczywiście tutaj od razu ostrzegam, dla tych, którzy raczej się na tym nie znają, będę próbował tłumaczyć, jak wyglądają te, można powiedzieć, stopnie, to jak się je oznacza w taki przystępny sposób, więc wszyscy, którzy się na tym znają, oczywiście proszę zachować spokój. I tutaj trzeba zaznaczyć, że stopnie wojskowe, ta hierarchia wojskowa jest podzielona na korpusy. Najniższym z nich jest korpus szeregowy. Tutaj zawiera się szeregowy i starszy szeregowy. Szeregowy to ten najniższy stopień, którego możemy, którego właściwie możemy wszyscy z nas dostać, na przykład zgłaszając się na ochotnika. Powyżej jest oczywiście starszy szeregowy. Tutaj należy zaznaczyć, że szeregowy nie ma żadnych belek, gwiazdek, niczego, co widzicie na ekranach. Natomiast starszy szeregowy ma jedną belkę. Następnie mamy korpus podoficerów. I tak, mamy podoficerów młodszych, kapral, dwie belki, starszy kapral, trzy belki, plutonowy, cztery belki. Następnie mamy sierżanta, który ma krokiewkę, taką rzymską cyfrę pięć, chociaż to jest też coś, co przypomina literę V. I, co bardzo, bardzo ważne, w tym przypadku ten naramiennik jest obszyty taką taśmą, matowo-srebrną taśmą. Więc sierżant ma naramiennik obszyty matowo-srebrną taśmą oraz ma tą krokiewkę, to V. Następnie mamy starszego sierżanta, który ma te dwie krokiewki, te dwie V-ki i później mamy młodszego chorążego, V-ka i gwiazdka. Następnie mamy podoficerów starszych. Chorąży, jedna gwiazdka, starszy chorąży, dwie gwiazdki, starszy chorąży sztabowy, cztery gwiazdki. I chorąży, starszy chorąży i starszy chorąży sztabowy również mają na naramiennikach pagony obszyte tą wstążką. Następnie mamy korpus oficerów, dzielący się na oficerów młodszych, podporucznika, czyli dwie gwiazdki, ale już bez tej taśmy obszywającej naramiennik, porucznika, trzy gwiazdki i kapitana, cztery gwiazdki i tutaj nie ma tych, tej tasiemki obszywającej naramienniki. Następnie mamy oficerów starszych, majora, podpułkownika i pułkownika. Tutaj też nie ma tych tasiemek matowo-srebrnych dookoła. Major to dwie belki i gwiazdka.
Podpułkownik dwie belki i dwie gwiazdki, pułkownik dwie belki i trzy gwiazdki. Może to się wydawać skomplikowane, ale kiedy spojrzymy na to tak, można powiedzieć, z boku, to bardzo szybko i łatwo jest złapać, jak to wygląda. Następnie mamy generałów, czyli te najwyższe oznaczenia, jakie dzisiaj się, dzisiaj się stosuje. Tutaj mamy generała brygady, generała dywizji, generała broni i generała. Zacznijmy od generała brygady. Jedna gwiazdka i wężyk generalski. Generałów najłatwiej rozpoznać, no może poza szeregowcami, ponieważ oni na dole mają takie wężyki generalskie. Tak to się nazywa, no ale łatwo to zauważyć. I generał brygady ma jedną gwiazdkę, dywizji ma dwie gwiazdki, broni trzy gwiazdki, generał ma cztery gwiazdki. I oczywiście jest to taki skrót, może nie tak, można powiedzieć, prosty do wytłumaczenia, tak łatwo przyswajalny, zwłaszcza tutaj problemy może stwarzać to, że niektóre stopnie mają wokół tego oznaczenia na naramiennikach tą matowo-srebrną tasiemkę. Sierżant, starszy sierżant, młodszy chorąży, chorąży, starszy chorąży, starszy chorąży sztabowy. Oni właśnie mają te tasiemki, ale mam nadzieję, że tak wzrokowo jesteście w stanie to zrozumieć. Pamiętajmy, że te stopnie wojskowe są czymś bardzo ważnym, jeśli chodzi o siły zbrojne i oczywiście nie oznacza to wcale, że taki ktoś o wiele wyższy stopniem może nam kazać wszystko zrobić, co mu tylko się żywnie podoba, ale o tym porozmawiamy kiedy indziej. Na dzisiaj dziękuję i mam nadzieję, że przybliżyłem chociaż troszkę to, jak wyglądają stopnie wojskowe, o hierarchii i o tym, jak ona wygląda tak w realny sposób, będzie w kolejnym materiale. Podobnie jak w materiale, gdzie będę mówił o tych oznaczeniach występujących w siłach powietrznych oraz w marynarce wojennej.